Dzień dobry. W trzech dotychczasowych filmach omówiliśmy między innymi to, czym jest przemoc. Mówiliśmy o tym, że oczywiście definicji może być sporo, ale możemy przyjąć, że przemoc jest to każda próba narzucenia swojej woli drugiej osobie, która łamie jej prawa i prowadzi do cierpienia. Omawiając definicję, ustaliliśmy między innymi, że jeśli chodzi o przemoc, nie ma tutaj znaczenia intencja, to znaczy bardzo często osoby, które stosują przemoc, twierdzą, że jest to dla dobra drugiej osoby, że jest to próba zmotywowania kogoś, że być może jest to kwestia braku narzędzi, ale że żadna z tych sytuacji nie może stanowić usprawiedliwienia dla stosowania przemocy. Mówiliśmy także o tym, jak ogromne skutki doznawanie przemocy może mieć dla ludzi, zarówno jeżeli chodzi o takie skutki krótkoterminowe, ale też długoterminowe. Tak? I mówiliśmy tutaj między innymi o obrażeniach fizycznych, ale także o spadku samooceny, o poczuciu wyuczonej bezradności. Do licznych skutków doświadczenia przemocy należy również słabsze poczucie zaufania w kolejnych relacjach i co nie mniej istotne, często może to być przenoszenie pewnych wzorców, zwłaszcza w przypadku dzieci, na budowanie kolejnych relacji. To znaczy uznawanie, że sytuacja przemocowa jest pewnego rodzaju standardem. Do licznych konsekwencji doznawania przemocy, jeżeli chcielibyście Państwo usłyszeć całość, to oczywiście zapraszam do drugiego z naszych filmów, czyli o skutkach przemocy, ale też bardzo istotnym skutkiem jest prawdopodobieństwo zachorowania na depresję. Więc nie ma najmniejszych wątpliwości, że przemoc w relacjach ma ogromny negatywny wpływ zarówno dla samej relacji, ale też dla osoby, która doznaje przemocy. Dlatego też mówiliśmy o tym, co można byłoby zrobić, żeby te, tej przemocy nie było. Zarówno z perspektywy osoby, która jej doznaje. Ustaliliśmy między innymi, że e, warto jest e, po pierwsze nazwać to przemocą, po drugie postarać się postawić granice, zbudować sobie zasoby, które spowodują, że łatwiej będzie e, sobie radzić w takich sytuacjach i stanowczo żądać innego zachowania, ale że też bardzo często tym, co jest niezbędne, jest po prostu wyjście na zewnątrz, czyli zapewnienie sobie bezpieczeństwa poprzez kontaktowanie się z policją czy z innymi służbami. Wspomnieliśmy również o tym, że jeżeli jest się osobą stosującą przemoc, to bardzo istotne jest to, żeby, żeby jej nie minimalizować, to znaczy, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje zachowanie i nauczyć się kontrolować swoje emocje i wypracować inne narzędzia komunikacyjne. Ale może zdarzyć się sytuacja, w której nie stosujecie Państwo przemocy, nie doznajecie jej, ale jesteście jej świadkami.
I wówczas pojawia się pytanie, w jaki sposób zareagować i tym dzisiaj się zajmiemy. To znaczy porozmawiamy po pierwsze o tym, jakie najczęściej pojawiają się obawy czy wątpliwości w takich sytuacjach, ale też co można zrobić, żeby po- pomóc powstrzymać przemoc. Wyobraźmy sobie, że w naszej okolicy mamy podejrzenie, że dochodzi do stosowania przemocy w rodzinie. Czy to względem partnerki, partnera, czy względem dziecka. W takiej sytuacji dość naturalnym wydaje się myśl, że dobrze byłoby zareagować. Co więcej, w zasadzie mamy obowiązek w takiej sytuacji zareagować. Ale jednocześnie pojawia się w tym momencie całkiem sporo obaw, całkiem sporo wątpliwości. Jakie według Państwa najczęściej powin- pojawiają się w takiej chwili myśli? Oczywiście jedną z tych podstawowych, bardzo ważnych jest też jest to, czy reagowanie będzie dla mnie bezpieczne. I to jest rzecz, która bardzo często ludzi powstrzymuje, że obawiają się, że jeżeli zareagują, to będzie stanowiło to dla nich jakieś niebezpieczeństwo. I oczywiście troska o siebie jest bardzo istotna i to e, fantastycznie, że taka myśl się pojawia. Natomiast możliwe są sposoby reagowania, takie, które jednocześnie nie narażałyby Państwa na zagrożenie jakiekolwiek. O sposobach reagowania opowiemy w kolejnej części. Jaka, jakie jeszcze myśli często się pojawiają? Taka standardowa myśl to to, że krzyki, konflikty, przemoc to jest sprawa domowa, w to nie należy się mieszać. Co więcej, okaże się, że się zacnę mieszać, że coś powiem, a potem ci ludzie się pogodzą i będą źli na mnie. Tymczasem stanowi to oczywiście często tylko wymówkę do tego, żeby nie podjąć działania, ponieważ przemoc bardzo często trwa bardzo długo i utrwala się właśnie dlatego, że trudno jest jej wyjść poza ramy domu. To znaczy, no wiadomo, w interesie sprawcy nie jest to, żeby to wychodziło poza dom. Osoba doznająca przemocy bardzo często może czuć się na tyle stłamszona, że trudno jest jej w jakiś sposób zareagować albo po prostu uważa, że to nic nie da. I wówczas wsparcie osób z zewnątrz to jest to, co może się okazać niezbędnym aspektem do tego, żeby taką sytuację zakończyć. Więc przemoc to nie jest sprawa, która powinna zostać w czterech ścianach, której, którą należy pozostawić sąsiadom, bo to u nich coś się dzieje, tylko jest to sytuacja, na którą należy zareagować. Jakie jeszcze przychodzą Państwu do głowy uzasadnienia czy usprawiedliwienia dla braku reakcji. Pewnie da się ich znaleźć jeszcze bardzo, bardzo dużo. Natomiast takie, które są również bardzo częste, to to, że no przecież nie mam pewności, co tam się dzieje, więc może lepiej nie reagować, żeby kogoś mm, przypadkowo o coś nie posądzić. I oczywiście jest to całkowicie szlachetna myśl, że nie chce się komuś robić kłopotu, czy też oskarżać bezpodstawnie. Natomiast w wielu sytuacjach jest to tylko wymówka i czasem należy zareagować po to, żeby odpowiednie służby mogły we własnym zakresie określić, czy faktycznie ta przemoc miała tam miejsce, czy może jednak tak nie było. Jeszcze jedna sytuacja, która bardzo często się pojawia, to myśl, że no, może niech ktoś inny zareaguje. Czemu to ja mam ratować cały świat? Przecież wokół są inni ludzie, nie tylko ja to słyszę. I niestety takie rozproszenie odpowiedzialności, które jest dość powszechnym zjawiskiem, nie tylko odnośnie przemocy, ale też chociażby ratowania innych osób. Paradoksalnie im większy tłum, tym ta pomoc, jeżeli nam się coś dzieje, może przyjść troszeczkę później, bo wszyscy będą oczekiwać, że może ktoś inny zareaguje. Więc jednak w takich chwilach dobrze uznać, że trzeba wziąć samemu odpowiedzialność, a niekoniecznie oczekiwać reakcji od innych osób. No chyba że porozmawiamy z tymi innymi osobami i tak z nimi ustalimy. Natomiast założenie e, będę czekał, będę siedział cicho, nic nie zrobię, może ktoś inny zareaguje, może spowodować tyle, że wokół będzie dwadzieścia osób świadomych tego, co dzieje się w danym miejscu, że jest tam przemoc, które jednak będą oczekiwały, że a, to może ta druga, to może ta trzecia, to może ta czwarta osoba coś w tym przypadku zrobi. Jak słyszycie Państwo i pewnie jak się Państwo domyślacie, sposobów wyjaśnień tego, dlaczego lepiej nie reagować, jest bardzo, bardzo wiele. To oczywiście jest tylko ułamek, można byłoby stworzyć jeszcze sporo. No, ale spójrzmy na to z własnej perspektywy. Czy nie chcielibyśmy, żeby w momencie, kiedy nam coś zagraża, albo nam, naszym bliskim coś zagraża, żeby jednak ktoś zareagował, więc warto wziąć jednak tą, tę odpowiedzialność i podjąć odpowiednie działania. A teraz porozmawiajmy też o tym, jakie działania można podjąć. To co właściwie można zrobić w momencie, gdy widzimy, że dzieje się przemoc? Jak moglibyśmy w tej sytuacji zareagować? Oczywiście możliwości działania jest tutaj kilka i też może to zależeć z jednej strony od tego, na ile kojarzymy dane osoby, od tego, czy raczej mamy do czynienia z nagłą w tym momencie mającą miejsce intensywną przemocą, czy raczej z podejrzeniem, że coś się dzieje w danym miejscu.
No ale też od tego, na ile czujemy się bezpieczni w, w poszczególnych rodzajach reakcji. Takim podstawowym sposobem reagowania, który w niektórych sytuacjach może sprawdzić się całkiem dobrze, chociaż pewnie nie zawsze, jest po prostu osobista reakcja. I tutaj wiele oczywiście zależy od tego, czy jesteśmy świadkami sytuacji, która ma miejsce w przestrzeni publicznej, typu dziecko dostające klapsa od swojego rodzica, który się na nie ze złości albo nie wie, w jaki inny sposób zareagować. No i wówczas zauważenie tego faktu już może być bardzo dobrą reakcją, która spowoduje, że ta czynność nie będzie miała więcej miejsca. I niekoniecznie chodzi o to, żeby, wręcz przeciwnie, nie chodzi tu o to, żeby wdawać się w dyskusję i komentować zachowanie, mówiąc, a bo pani jest złym, złą matką, a bo pan jest złym ojcem. Raczej chodzi o to, żeby zauważyć, że widzimy to i to zachowanie jest niewłaściwe. Czasem sam kontakt wzrokowy potencjalnie może już spowodować, że taka osoba zda sobie sprawę, że przesadziła i że te emocje należy opanować. Choć oczywiście należy się zastanowić, na ile ta sytuacja jest taka doraźna, na ile rozwiązuje problem długofalowo, ale o długofalowym rozwiązywaniu problemów jeszcze za chwilę. Kolejna sytuacja to oczywiście, kiedy słyszymy jakąś, powiedzmy, awanturę czy sytuację, w której może mieć miejsce przemoc w naszym otoczeniu, czyli nie, niekoniecznie jesteśmy takimi naocznymi świadkami. I wtedy, jeżeli mamy poczucie, że zostaniemy wysłuchani przez drugą osobę, przez drugą osobę czy przez ludzi w, w tej relacji, również może to być niezłe rozwiązanie, żeby po pierwsze w danym momencie pójść, zareagować i chociaż tutaj też należy zwrócić uwagę na to, że to, że ludzie mają różne zdanie na jakiś temat, czy dochodzi do sytuacji konfliktowej, to jest rzecz całkowicie naturalna. To, to zrozumiałe, tak, że czasem ludzie mają różne zdanie, no to mamy sytuację konfliktową, no i wtedy należy dojść do porozumienia. Ale nie jest sytuacją naturalną stosowanie przemocy, żeby ten konflikt rozwiązać. Więc wtedy warto, warto na pewno zareagować. Może być też tak, że jeżeli sytuacja ucichnie, ale na przykład jest powtarzającą się sytuacją, że zareagujemy po tym czasie, na przykład rozmawiając z jedną z osób, to znaczy albo z tą osobą, którą zakładamy, że stosuje przemoc. Możemy wtedy zwrócić uwagę, że my to przede wszystkim słyszymy i że uważamy, że to jest sytuacja nie do zaakceptowania. I znów nie chodzi o to, żeby dawać tu jakieś umoralniające przemówienia, ale może warto zwrócić uwagę na to, że, że taka osoba być może potrzebuje pomocy, również w tym, żeby lepiej kontrolować emocje i zasugerować, żeby na przykład zgłosiła się po odpowiednie wsparcie. O tym, co można w tej sytuacji robić, mówiliśmy w filmie trzecim, czyli jak zapobiegać przemocy.
Z drugiej strony oczywiście również bardzo skutecznym sposobem może być porozmawianie z osobą, która według nas tej przemocy doznaje. I tutaj e, zawsze warto być świadomym tego, że taka sytuacja jest e, dla osób uwikłanych w przemoc często niekomfortowa, więc mogą nie być zbyt chętne do tego, żeby rozmawiać. Tutaj należy też wykazać się pewną empatią. Natomiast może być tak, że nawet jeżeli dana osoba zaprzeczy, że coś się dzieje i powie, że wszystko jest okej, to sam fakt, że zobaczy, że ktoś stwierdza, czy zauważa, że taka sytuacja nie jest czymś naturalnym, że ktoś mówi, że taka sytuacja jest zła, to już może być dość istotnym impulsem, bo osoby, które doznają przemoc, bardzo często, jeżeli są w nią bardzo uwikłane i przez długi czas doświadczają jej z każdej strony, to uważają, że to jest, to mogą dojść, może nie uważają, ale mogą dojść do poczucia, że to jest coś naturalnego, że jest to sytuacja niezmienna, więc taki sygnał z zewnątrz mówiący, nie, to jest nie w porządku i tak być nie powinno, może być dość dobrym motywatorem do tego, żeby podjąć odpowiednie działania. No i oczywiście poza zapewnieniem własnemu samemu wsparcia, przy czym tu oczywiście należy się zastanowić, czy też mamy gotowość udzielać wsparcia drugiej osobie w postaci jakichś rozmów, czy wolelibyśmy, żeby tutaj postawić granice i raczej, żeby powiedzieć, że nam się to nie podoba, ale żeby już to wsparcie prze-, prze-, przesłać do odpowiednich służb. Tu oczywiście możemy również zaproponować jakieś numery telefonów czy kontakty do służb, które mogą, czy instytucji, które mogłyby w tym przypadku pomóc. A co zrobić w sytuacji, kiedy chcemy zareagować i decydujemy się, że to zrobimy, ale jednocześnie niekoniecznie chcielibyśmy być bezpośrednio z tą reakcją powiązani, bo na przykład obawiamy się o własne bezpieczeństwo. Tutaj oczywiście takim pierwszym naturalnym krokiem jest wezwanie policji, która przyjedzie i dokona interwencji, stwierdzi, czy w danej relacji w danym momencie występuje jakieś zagrożenie oraz rozważy rozpoczęcie procedury niebieskich kart. Więc to jest pierwszy naturalny punkt, ale oczywiście jest jeszcze więcej możliwości. To znaczy możemy skontaktować się z ośrodkiem pomocy społecznej, zgłaszając, czy to telefonicznie, czy osobiście, również może to być anonimowe, że w danym miejscu prawdopodobnie ma miejsce przemoc, po to, żeby ośrodek mógł we własnym zakresie zareagować i spróbować przyjrzeć się tej sytuacji. W momencie, gdy mamy podejrzenie, że przemocy doznają dzieci. Tutaj bardzo dobrym kierunkiem działania może być z jednej strony zaalarmowanie szkoły, do której te dzieci potencjalnie chodzą, ale również istnieje możliwość zgłoszenia się do sądu rodzinnego, gdzie można również anonimowo przesłać zgłoszenie mówiące o tym, że w danej, w danej rodzinie prawdopodobnie dzieci doznają przemocy i wówczas to już odpowiednie instytucje zajmą się właściwą reakcją. W momencie, kiedy nie do końca jesteśmy przekonani, jak w danej sytuacji powinniśmy najlepiej zareagować, pomocny może być również telefon do niebieskiej linii, gdzie osoby dyżurujące będą mogły nam podpowiedzieć, co w danej sytuacji najlepiej byłoby zrobić. Podsumowując, warto być czujnym na zjawisko przemocy w naszym otoczeniu i nawet jeżeli nie dotyczy ono bezpośrednio nas, ale zauważamy, że ma ono miejsce, to należy reagować po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo też innym osobom. I mamy wiele możliwości reakcji. Możemy zareagować osobiście, bezpośrednio, ale jeżeli mamy poczucie, że to nie będzie skuteczne albo nie czujemy się wystarczająco bezpiecznie, to dobrym rozwiązaniem będzie telefon na policję lub kontakt z odpowiednimi służbami. Więc zachęcam do tego, żeby, żeby w takich sytuacjach reagować i do usłyszenia i do zobaczenia.